W poprzednią środę zaczęłam temat właśnie świętowania przesilenia zimowego. Ten dzień już minął, ale nie oznacza to, że nie możemy magii, symboli i narzędzi związanych z tym świętowaniem połączyć z naszą codzienną magią. I dlatego dzisiaj chciałam się skupić na narzędziach, których używa praktycznie każdy z nas. Tylko chcę pomóc Wam wydobyć z nich jeszcze więcej mocy i jeszcze więcej magii. A mowa tu o świecach. Światło świec, moc świec i moc intencji dzisiaj niech zabłyśnie w Was, w nas, w Waszych domach i niech prowadzi Was przez Wasze magiczne rytuały. Przy niejednej okazji wspominałam już o tym, czy przy Słowianach, czy przy rytuałach związanych z oczyszczaniem, wzmacnianiem. Ogień ma niesamowitą moc i ogień wspaniale oczyszcza, ale również wspiera jakiekolwiek intencje, życzenia czy magiczne czynności. Dlatego dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak możecie konkretne intencje połączyć z konkretnym kolorem świec. Taką świecę życzeniową właśnie, taką wzmacniającą naszą intencję można zapalić codziennie rano, właśnie wyrażając te marzenia, pragnienia, intencje, albo wieczorem można też korzystać z nich podczas medytacji. Jakkolwiek wyczujecie, kiedy macie ochotę wzmocnić tą swoją magię i intencję tą świecą, wtedy jest na to najlepszy czas, a ja dzisiaj Wam przedstawię konkretne kolory, żebyście mogli jeszcze bardziej doprecyzować tym kolorem świecy te konkretne swoje magiczne intencje i pragnienia. Najczęściej używane i popularne świece to świece białe i one symbolizują czystość, duchowość i taką jasność, jasność umysłu, ale również mogą być stosowane przy intencjach związanych z leczeniem, z ochroną czy takim spokojem, zachowaniem pokoju.
Jeśli chodzi na przykład o świece żółte, to one związane są głównie z intelektem, pewnością siebie i komunikacją. Jeśli potrzebujecie skupienia, inspiracji i takiego umysłowego oczyszczenia, takiej jasności umysłu, to również świeca żółta sprawdzi się doskonale. Świece pomarańczowe pomagają przy intencjach związanych z taką kreatywnością, sukcesem, ambicją. Pomagają podnieść nasz optymizm i również naszą atrakcyjność. Atrakcyjność nie tylko taką fizyczną i seksualną, ale również atrakcyjność na przykład dla przyszłego pracodawcy. Świece różowe związane są głównie z przyciąganiem takiej romantycznej miłości albo przyjaźni i pomagają również w leczeniu jakichś ran emocjonalnych. Natomiast świece czerwone związane są z pasją, miłością, odwagą, pomagają dodać nam takiej witalności, siły i pomagają podjąć jakieś działanie, jakąś akcję. Świece natomiast nie pomarańczowe, tylko fioletowe odnoszą się do takich bardziej zdolności parapsychicznych i wiążą się z taką mądrością, ale mądrością nie tylko taką przyziemną, ale właśnie taką parapsychiczną, wróżebną, z taką intuicją już właśnie bardziej związaną z magią. Jeśli chodzi o świece niebieskie, to one świetnie pomagają w znalezieniu takiego odosobnienia, spokoju, pomagają w leczeniu. Jeśli też macie jakieś problemy z nawiązaniem jakiejś komunikacji, właśnie potrzebujecie tego spokoju, tego odpoczynku, to świeca niebieska doskonale się do tego nada. Natomiast świece brązowe to świece związane z wszelką magią związaną z naturą, czy na przykład zwierzętami. Pomagają w uziemieniu, w takiej stabilizacji i we wprowadzeniu właśnie tej stabilizacji, tego spokoju, tego uziemienia do naszych domów. Natomiast świece czarne, choć mogą kojarzyć się z okultyzmem, to one genialnie nadają się właśnie do ochrony. One pomagają odrzucić, powstrzymać negatywną energię, jakieś ogólnie negatywne wpływy, pochłaniają je wręcz i pomagają uwolnić się od jakichś takich negatywnych wpływów czy energii. Chronią nas, pomagają w ochronie.
A jeśli chodzi o świece złote, to tak jak złoto kojarzone jest z bogactwem, to one właśnie pomagają w tych intencjach związanych z obfitością, bogactwem, pieniędzmi, ale również luksusem, przyciąganiem i mają taką energię bardziej męską, energię słońca. Natomiast te świeczki srebrne to taka energia księżyca, bardziej, bardziej kobieta, związana z taką refleksją, intuicją i z rozwojem takiej naszej właśnie intuicji i tych takich mocy bardziej parapsychicznych również. Jeśli jesteście osobami, które lubią używać różnych kolorów świec, to możecie też z wosku, który pozostaje po tych świecach, stworzyć swego rodzaju taki posąg, ołtarz intencji. Gdzieś w miejscu, gdzie palicie te świece, zachowywać ten wosk, czy palić jedną po drugiej na tym wosku, który zostaje, i to stworzy taki kolorowy, pełen intencji właśnie posąg, który będzie taki naładowany tą mocą i tymi intencjami. No i teraz już znacie te kolory świec powiązane z intencjami. Do jakich rytuałów możecie je wykorzystać? Na przykład jak najbardziej do rytuałów manifestacji, żeby spełnić swoje marzenia, pragnienia, swoje cele, wizualizować sobie razem z tym kolorem i z tym światłem świecy właśnie to, co chcecie osiągnąć. Możecie stosować świece do jakichś takich praktyk leczniczych. Dzięki temu płomieniowi oczyszczać właśnie swoje serce, swoją energię, swoje otoczenie. Również świetnie świece nadają się do jakichś rytuałów oczyszczania albo ochronnych, gdzie właśnie możecie dzięki nim pozbywać się tej negatywnej energii albo chronić się przed jej przypływem czy wpływem. No i w jaki sposób, tak już bardziej konkretnie, stosować dane świece? No to przede wszystkim znając swoją intencję i z jaką intencją chcecie świecy użyć, wybrać kolor. Teraz już wiecie, które kolory przypisane są czemu, więc będzie Wam łatwiej, ale tak, jeśli słuchaliście właśnie tego, to niektóre świece mają podobne moce lub można je połączyć. To nie musi być jedna świeca, możecie zapalić kilka świec, kilka świec różnych kolorów. Ważne, żeby ta intencja była jasna i klarowna, a wtedy moc tej świecy zdecydowanie pomoże ją jeszcze bardziej rozwinąć.
Jeśli boicie się, że wasze świece mogą być zanieczyszczone jakimiś energiami, to można je bardzo łatwo oczyścić. Najlepiej przesunąć ją na przykład przez jakiś dym, na przykład podpalonego kadzidła, podpalonej szałwi. Ogólnie jakimś dymem można oczyścić świecę i ta energia przyczepi się tak jakby i odpłynie z tym dymem właśnie i świeca będzie oczyszczona. Świecę również można naładować dodatkowo intencją przez medytację i skupienie właśnie swoich myśli na tej świecy. Możecie również na przykład gdzieś tam wyryć jakiś symbol, nie wiem, imię, słowo, które kojarzy Wam się z tą intencją na tej świecy, żeby jeszcze konkretniej przypisać jej dany cel. I kiedy będziecie świecę rozpalać, to zapamiętajcie, jakby skupcie się na tym, że odpalacie jakby moc tego życzenia, tej intencji. Kiedy ten płomień zapłonie, to zaczyna już się dziać ta magia właśnie. No i jeśli chodzi o gaszenie tej świecy, no to najlepiej pozwolić jej się spalić całej, ale jeśli chcecie, aby ten rytuał trwał i chcecie na przykład właśnie, tak jak wcześniej wspominałam, codziennie o poranku z intencją odpalać świecę, to oczywiście możecie, ale kiedy będziecie już gotowi, aby zakończyć ten rytuał, zakończyć tę intencję, to wtedy właśnie z podziękowaniem, z wdzięcznością zgaście tę świecę. No i albo zostawcie ten wosk na tym takim posągu, ołtarzu, o którym mówiłam wcześniej, albo pozbądźcie się tej świeczki, ponieważ ona już spełniła swój cel. Mam nadzieję, że to pomoże Wam jeszcze lepiej połączyć się ze swoją magią, z magicznymi intencjami. Pomoże Wam palić świece w Waszym domu jeszcze bardziej świadomie. No i doda Wam tego, jakby nie było, zimowego blasku i ciepła, które świece oferują. A tymczasem życzę Wam pięknego dnia.